Szybko wróg nadciąga! O nie, muszę się schować w moim bunkrze. Nie zauważyłem was. Musimy walczyć z wrogiem. Okej, i tak w ogóle to siemano. Dzisiaj nagrywamy The Day Fortnite. For... Czekaj, jak to się wymawia? Fortline. Taki, no taka linia po prostu obronna. I teraz będziemy bronić... Yy... Wróg! Kurczę. Kurczę. Dostał? No w ogóle z tego mojego małego pyrtka. Tu będę siedział i się kisić. Wiem, że jestem panem kapitanem, ale kapitan musi się kisić i chronić. Zobaczymy, czy umiem strzelić z armaty, bo powiem wam szczerze, że ostatnio nawet nie umiałem z niej strzelić. To trójkę trzeba. Pierw chyba, tak? Okej. Okej. Łomatko. Strzeliłem chyba. Ja strzeliłem! Proszę państwa, ja strzeliłem. Um, tylko coś się z armatą stało. Nie mogę, nie umiem załadować. Chyba muszę... A, nie umiem, no. Żołnierze wszystko muszą robić zamiast kapitana. Ja nawet strzelić z armaty nie umiem. Okej, tutaj mamy skrzynię z amunicją. E, z tych małych pyrtków nie chce mi się strzelać. Patrzcie. Zrobię mema. To jest... To jest... Z tego się nie da strzelać. Zaraz wam coś pokażę. To już co innego. Patrzcie. Fire. Fire, chłopaki. Fire. Strzelajcie. Strzeli, strzelcie z tego. No ładujcie. To ma podobno szerszy kaliber.
I w tym odcinku serdecznie was zapraszam na... Yy... Co oni we mnie chcą przycelować? Nie, nie, nie. Nie ma we mnie. Ym... Powiem wam szczerze, że was serdecznie zapraszam na mój nowy kanał, który dzisiaj się pojawi. Yy, tak, czternastego siódmego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku pojawi się nowy kanał, w którym będziemy eksplorował po prostu całą Polskę. Calutką Polskę będziemy jeździć, będę nagrywał dużo rzeczy. I was serdecznie zapraszam na ten mój kanał, który dzisiaj będzie stworzony. O, nie wiadomo o jakiej godzinie, ale serdecznie zapraszam na ten kanalik. Wrogów nie ma. Nawalać tam. Hm. Patrzcie, jak dumnie walczę. A szybko. O, jednego prawie zestrzeliłem. Ło, ej, chyba coś się zepsuło. Okej, okej, okej. Idziemy stąd. Ym, moja czapka jest za duża, to przyznam, że mega za duża. Idziemy pozwiedzać mapę. Tak. W tym bunkrze nie ma nic kompletnie. Oprócz... Czekajcie, bo moja czapka jest za duża. Oprócz drzwi, których... Czekajcie, mogę je przebić pociskiem? Właśnie nie. Ale mogę je przez nie przejść. Chyba wróg też może. Tu mamy czołga, który widzicie źle skończył. Ładnie jest. Yy, po prostu obudowane ma tak ładnie. Czekajcie, ja wam pokażę coś. Bo takie są też w D D U, ale tutaj to jest taka tylko obudowa. Jak widzicie. Sorry, że się teraz paliłem. Będziecie krzyczeć, że nie. Nie będzie już więcej filmików na kanale. Właśnie będą, będą. I Jeszcze raz was serdecznie zapraszam na ten kanał. Pierwsze odcinki to powiem wam, skąd będą, bo ja teraz jestem w moim domu, no. A ja lubię wyjeżdżać, to pierwsze odcinki będą nie wiem kiedy, ale na pewno z terenów małopolskich, tak. A ja jestem Ślązakiem, więc mam blisko, więc yy, ten kanał będzie się nazywał, yy, na razie nie wiem. <laughs> Tak się nie będzie nazywał, tylko ja na razie nie wiem, jak będzie, jak będzie się nazywał. I powiem wam szczerze, że będę nagrywał dużo Małopolski na tym kanale. Jak na razie tu będzie widać, że dużo Małopolski będzie. Dużo, dużo z terenów małopolskich po prostu, a tutaj się nikt nie zmieści. O, ja się zmieściłem! A, okej. Może z tego będzie jeszcze inny odcinek, chociaż wątpię, bo tutaj w tej grze nie ma co robić. Jedynie się walczy, a ta gra jest trochę zepsuta. Pod niektórymi względami jedynie ona można sobie tak eksplorować w tej mapie. Tutaj mamy jakieś to, patrzcie, metal. Ja z tym małym pyrtkiem chodzę. Teraz wchodzimy do jakiegoś lasku. Yy, który nie, który jest duży. Um, czekajcie, bo ja, czy ja tu widziałem żołnierza wroga? A nie, to mój, to mój. Tutaj mamy yy, samolot, patrzcie. Chyba będzie nowa tapeta. Karol Pilot. <laughs> A pamiętacie w ogóle tą serię samoloty? To na razie z niej nie będzie odcinków. Dopiero obiecuję, że po wytworzeniu kanału, na którym będę eksplorował, będzie tak zwany... Tu mamy radyjko. Pamiętacie odcinek radio? To jest z tej gry. Tak, z tej gry. Ja pokażę wam skąd, stamtąd. Zaraz zobaczycie i odwiedzicie se historyczne, śmieszne miejsce. Wam powiem, y, zdradziła mnie reklama od YouTube Premium. Wiem, głupiem. Ale jak tam na froncie? Ja chciałem przełączyć, co się dzieje na froncie. I tak powiem wam szczerze, że ten odcinek trochę nie wyszedł, ale go wrzuciłem, bo po prostu miał swój urok. Mi się bardzo podobał ten odcinek, a ja... O! Czekaj. Czekajcie. I tutaj mamy odcinek i tutaj kończyłem odcinek. Na razie.